Szanowni Państwo, obradujemy trochę w zmniejszonym składzie. Radna Krystyna Patalas usprawiedliwiała się, że ma bardzo pilne obowiązki domowe i musiała nas opuścić. Co nie przeszkadza, że możemy obradować i podejmować ważne uchwały, ale to już w składzie trzynastoosobowym, tak? Wysoka Rado, wznawiam obrady. W punkcie cztery, podpunkcie R. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos w dyskusji? Czy kończymy dyskusję? Bardzo proszę. Radny Krzysztof Mogila.
Państwa, na dzisiejszej sesji padło wiele tutaj argumentów, które w większości były, były w kierunku takim, że radni występują przeciwko, przeciwko tej ideologii, można to nazwać ideologii gender, ale nikt nie sformułował tutaj zdania, że przeciwko, przeciwko uchwale, która jest zaprezentowana. Jednak padały głosy, żeby tą uchwałę przeredagować, żeby ją bardziej doprecyzować, uszczegółowić, bo tak naprawdę powinniśmy w takiej uchwale wskazać dokładnie przeciwko czemu głosujemy przeciw. Więc y, mój wniosek formalny jest taki, żeby jeszcze pochylić się nad tą uchwałą i ją przeredagować, dokładnie opisać, y, ponieważ y, chodzi tutaj o to, żeby też y, mieszkańcy wiedzieli dokładnie przeciwko czemu jesteśmy, bo tak jak tutaj padały, padały informacje, padały tutaj wyjaśnienia, że nie wszyscy, nawet radni rozumieją do końca, co to jest to gender i przeciwko czemu, czemu głosujemy. To jest po pierwsze. Po drugie, nie wiem, jak będzie odebrana wśród opinii publicznej głosowanie, gdzie na przykład uchwała tak, tak moim zdaniem no, dotykająca tak istotnego tematu będzie przegłosowana sześcioma głosami bądź pięcioma, nie wiem, ile, ile będzie potrzeba wystarczy. Czy to będzie dobrze odebrane, czy nie. Więc mój wniosek formalny jest taki, żeby po prostu jeszcze raz się pochylić, doprecyzować, uszczegółowić tą, tą naszą uchwałę i po prostu na, na kolejnej sesji wprowadzić ją pod głosowanie. Bo jak zauważyłem, nikt nie jest przeciwko, przeciwko tym negatywnym trendom skierowanym, skierowanym w kierunku nauczania, nauczania w sumie seksualnego uświadamiania dzieci i młodzieży w szkołach. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, czy ktoś z Państwa jeszcze w tym temacie? Szanowni Państwo, padł wniosek formalny. Panie mecenasie, mogę Pana prosić do siebie? Przepraszam.
Przepraszam, Szanowni Państwo, bo są sprawy, które należy tutaj z punktu formalnego i prawnego, żebyśmy nie popełnili jakiegoś błędu. Ja mam pytanie w tym układzie, padł wniosek formalny, ale do wnioskodawcy mam pytanie. Panie radny Mogilan, jak pan to widzi? Ponieważ mamy możliwość taką, jeżeli przegłosujemy wniosek formalny ze wskazaniem, aby ta uchwała wróciła ponownie do komisji i została do, dopracowana, lub może być sytuacja taka, że powołamy jakąś no, komisję nadzwyczajną, która usiądzie, zredaguje, zaproponuje na następnym posiedzeniu komisji i, i wprowadzamy ten temat na następną sesję. Proszę sprecyzować, jak pan to widział?
Znaczy, ja uważam, żeby powołać zespół. Do tego zespół radny, który opracuje, opracuje projekt uchwały.
Dobrze, to ja już teraz rozumiem tak. Wysoka Rado, jest wniosek formalny, aby doprecyzować to stanowisko, które, które tutaj mamy. Prawda? Jeżeli Wysoka Rada, Wysoka Rada zgodzi się na to, to następnie powołamy zespół, który yy, będzie miał trzy tygodnie, nie więcej, prawda? Bo tak przewiduję, że koniec października, początek listopada jest następna sesja i wprowadzamy to pod obrady następnej sesji. Czy tak można rozumieć? Jest to sprawa jasna, czytelna? Wysok... Bardzo proszę, radny Krzysztof Gracz.
No, ja, ja mam taką propozycję, czy też pytanie, czy najpierw stanowisko tutaj, które zostało zaproponowane Państwu, będziemy głosować, czy najpierw wniosek formalny?
Najpierw wniosek formalny.
Moja propozycja jest taka, żeby najpierw stanowisko, żeby, żeby najpierw uchwałę. Jeżeli uchwała nie przejdzie, możemy dalej rozmawiać.
Panie mecenasie, bardzo proszę.
Bo jeżeli, jeżeli, jeżeli uchwała przejdzie, to wniosek formalny nie będzie.
Zawsze zasada jest taka, że wniosek formalny ma pierwszeństwo i musi być najpierw.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie mecenasie.
On może nie przejść.
Wysoka Rado, wniosek może nie przejść. Pytanie, czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos w dyskusji? Nie ma. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Kto jest za tym? Z pań radnych i panów radnych, aby to stanowisko zostało jeszcze bardziej doprecyzowane. Proszę bardzo, kto jest za? Proszę o pomoc w liczeniu, panie Jurku.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Sześć za. Proszę państwa, kto jest przeciwny?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał?
Jedna, dwie, dwie osoby.
Dziękuję bardzo. W tym układzie wniosek uzyskał większość.
Hańba.
Szanowni radni, bardzo proszę w tym układzie, aby, może jako przewodniczący zaproponuję takie rozwiązanie, aby każdy klub dał swojego przedstawiciela do komisji, która sprecyzuje nam to stanowisko.
Hańba jest.
Bardzo proszę, Platforma Obywatelska.
To ja się zgłoszę do tej komisji.
Krzysztof Mogilan, Polskie Stronnictwo Ludowe, Halina Niedbała. Klub dwadzieścia jeden.
My nie mamy kandydata. W tej chwili pan, nie mogę podjąć decyzji jednoosobowej.
Dobrze. Yy, proszę.
To może trzeba ustalić.
Czy potrzebujecie dłuższego czasu, czy minuta, dwie, czy panie Krzysztofie, jak to wygląda?
Yy,
Sekundę, sekundę. Sekundę, przepraszam. Pan Krzysztof Gracz ma głos.
yy, proszę Państwa, yy, potrzebujemy pięć minut.
Bardzo proszę, ogłaszamy przerwę pięciominutową. Szanowni Państwo, bardzo proszę o zajęcie miejsc. Wznawiamy obrady. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Yy, Panie radny, bardzo proszę, ogłosić, proszę poprosić radnych.
Prosimy o zajmowanie miejsc. Bardzo proszę. Wznawiamy obrady. Bardzo proszę radny Krzysztof, Krzysztof Gracz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Według grupy radnych Rada Gminy przed chwilą złamała prawo. Rada Powiatu złamała prawo, dlatego że podjęła decyzję w sprawie uchwały, której nie jest autorem. Autorem, autorem tej uchwały jest grupa radnych, jest grupa mieszkańców i ich reprezentowała grupa radnych. W związku z tym prosiłbym pana prawnika o wyjaśnienie tutaj tej sprawy, czy Rada, Rada, Gminy, Rada Powiatu miała prawo podjąć taką decyzję, jaką podjęła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie mecenasie, prosimy.
Proszę Państwa, uchwały są podejmowane przez Radę Powiatu i poza szczególnymi przypadkami, takimi, które głównie dotyczą uchwały budżetowej, gdzie jest określone, kto może być wnioskodawcą wyłącznie i jakich poprawek nie można wnosić, to w całym pozostałym zakresie Rada Powiatu jest władna do wnoszenia poprawek, do kierowania spraw do komisji, bo taka jest jakby procedura i natura. To, że wnioskodawcą nie jest zarząd, czy no tutaj w tym przypadku grupa radnych tak naprawdę przedkładająca oczywiście wniosek, jak mówi, nie swój, tylko dużej, znaczącej grupy społecznej, nie ma znaczenia, nie może to odejmować uprawnienia dla Rady Powiatu do podejmowania uchwały, bo to jest uchwała Rady Powiatu. To nie jest stanowisko tych osób, które się podpisały. To jest uchwała Rady Powiatu. Więc radni są władni do tego, żeby decydować o ostatecznej treści tego dokumentu, bo no inaczej byśmy no, doprowadzili do zadziwiającej sytuacji, że, że Rada podejmuje uchwałę, na którą nie ma wpływu. To tak, tak nie może być.
Dziękuję panie mecenasie. Zwracam się do radnego Krzysztofa Gracza. Czy przedstawiciela z klubu dwadzieścia jeden państwo do komisji proponujecie?
Proszę, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Klub dwadzieścia jeden nie jest w komplecie. Decyzja klubu jest następująca. Stanowisko klubu w tej sprawie jest jasne. Jest takie stanowisko jak w uchwale. W związku z tym nie widzimy potrzeby, aby pracować nad kolejnym stanowiskiem.
Dziękuję bardzo. Klub Radnych Niezależnych. Bardzo proszę.
Klub Radnych Niezależnych postanowił wydelegować do prac do komisji pana doktora Szkatułę.
O ile wolno mi ze swojej strony zapro- zaproponować także do komisji radną Dorotę Polwę. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, nie, nie wyrażam akceptacji, ponieważ to, co chciałam Państwu przedstawić, a w zasadzie co chcieli mieszkańcy przedstawić Państwu przez nas, radnych, no to, to jest zawarte w tym, w tym projekcie uchwały, który mieliśmy procedować.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, czy ktoś z radnych chciałby jeszcze dokoptować do tej komisji? Kto by chciał udział swój zgłosić na ochotnika? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, jeszcze nie był y, zapytany w tej sprawie pan Piotr Zajczyk, który, prawdę powiedziawszy, też organizuje, y, organ, reprezentuje jakąś organizację. Pani była, a dlaczego nie ma pytania do pana Zajczka? Chciałbym uczestniczyć.
Panie Janie, bardzo przepraszam, że tak no nieprecyzyjnie, ale zadałem pytanie, czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze na ochotnika w tej komisji popracować? To teraz zadam pytanie. Panie radny Zaicek, czy chciałby Pan w tej komisji popracować?
No oni też nie mają problemu.
Tak.
Tak, dziękuję bardzo.
Ja mam pytanie, panie przewodniczący, do pana mecenasa. Panie mecenasie, chciałem zapytać, czy w tym układzie, kiedy wnioskodawcy nie widzą konieczności i potrzeby uczestniczenia w tym zespole, zasadne jest powoływać ten zespół? To jest bardzo istotna sprawa, bo radzi, będziemy radzić o czymś, w czym przedstawiciele wnioskodawców uchwały nie będą mieli swojego przedstawiciela.
Znaczy,
Prosiłbym o odpowiedź na to, jak to wygląda w sensie prawnym.
proszę Państwa, w każdym projekcie uchwały, również tym przedkładanym przez zarząd, w momencie jak on zostaje poddany pod obróbkę Rady, to mogą być zgłaszane wnioski, czyli zespół, który zostanie, został przez Państwa w tej chwili powołany, rozumiem, że jego zadaniem będzie przygotowanie bądź poprawek, bądź być może alternatywnej wersji tej uchwały i to jako poprawka w stosunku do wniosku, bo wniosek jest taki, jaki jest. Będzie głosowane w trybie poprawkowym. Jeżeli te poprawki uzyskają większość w Radzie, to będzie to zmienione. Jeżeli nie uzyskają większości, to będzie głosowany wniosek w takim zakresie, w jakim został przedłożony przez wnioskodawców.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, w tym układzie, w tym układzie podaję skład, jakby to nazwać, no, komisji merytorycznej, nadzwyczajnej, czy jakby to nazwać, prawda? Bardzo proszę, panie Leonie.
Mi się wydaje, że to jest wyraźne, bo ci, którzy będą uczestniczyć w komisji, na, w tej komisji, byli na komisji półtora, dwa dni temu, nie zajmowali w tej kwestii głosu. Więc to będzie kontr...
Oj, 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 oj.
Przepraszam bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Leonie.
W związku z tym, jest to kontr, kontrpropozycja, to będzie nowe, nie ustosunkowanie się do tego, tylko
Albo byli tam, albo byli tam, także to...
Panie Leonie, dziękuję bardzo.
będzie coś nowego.
Radna Halina Niedbała, bardzo proszę.
Panie radny, ja po prostu nie byłam ze względów swoich osobistych i nie można powiedzieć, że wszyscy byli, także ja nawet, no ale mówię, że, że uważam, że chyba nic się nie stanie, jak komisja chce pracować i, i tak będziemy mieć za, za miesiąc podane, także myślę, że każdy na pewno jest katolikiem i każdy będzie chciał jak najlepiej i ja uważam, że nie chodzi o to, żeby, żeby tutaj ktoś był przeciwny.
To będzie pani wyjątek. Ja zgadzam się z wypowiedzią pani Jacka.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, powtarzam. Skład komisji: Mogilan Krzysztof, Niedbała Halina, Szkatuła Jerzy, Zajczek Piotr. Tak, Piotr. Radny Zajczek.
Znaczy ja chciałbym się odnieść do ostatniej wypowiedzi kolegi radnego Leona. No Leon, byłem na komisji i zajmowałem i głos, i stanowisko, i byłem dysputantem, więc proszę nie mówić, że nie byliśmy, nie dyskutowaliśmy i nie mieliśmy wątpliwości. Mieliśmy i te wątpliwości mamy do dzisiaj.
Drogi Piotrze, kochany, należałeś do tych, którzy mieli odmienne zdanie.
Tak.
Tak, osoba, było nas wtedy sześciu, teraz jest dzisiaj pięciu, ale nie wchodzi do tej komisji żadna osoba, która miała takie poglądy, jakie reprezentowała dwa dni temu.
I mam nadal. Dobrze, no.
Więc rozumu, rozumu, rozumując tylko, że będzie to kontr, kontrpropozycja w tej
Dokładnie. Osoby zmieniły zdanie.
Tak.
kwestii, a nie poprawka czy, czy uwagi do, do, do tego, który to zrobił. No taka jest prawda.
Radny Krzysztof Mogilan prosił o głos, bardzo proszę.
Ja mam jeszcze, tak, ja mam takie pytanie, w związku z że ten zespół powstał, czy, czy byłaby możliwość ewentualnie, gdyby w trakcie pracy zespołu były możliwości, żeby niektórzy radni do, dołączali do tej komisji, ci, którzy chcą, chcą coś istotnego wnieść, bo no, no nie mamy tu wszystkich, nie ma pani Krystyny Patalas, która wczoraj, przepraszam, w środę na, na komisji też zgłaszała swoje propozycje, a więc no, no, żeby to była formuła otwarta tego zespołu.
Panie radny Mogilan, nie ma najmniejszych przeszkód. Kto z radnych chciałby do Państwa dokoptować, ba, uczestniczyć w pracach komisji, obserwować, co Państwo robicie, czy jak pracujecie, nie ma najmniejszych przeszkód.
Bądź tylko wnieść jakieś, tak.
Yy, Zapewnimy miejsce, lokum, wystarczającą ilość siedzeń, że, że, żebyście Państwo pracowali. Prośba moja taka, aby z tego grona, żebyście Państwo no formalnie wybrali jakiegoś szefa, który tym zespołem będzie kierował. I Szanowni Państwo, ta propozycja wróci na komisję następną yy, przed posiedzeniem Rady i wprowadzamy ten punkt pod obrady, prawda? Z tymi waszymi poprawkami, które wniesiecie, no ale one będą musi, musiały być przegłosowane przez komisję. Jeżeli nie uzyskają poparcia, no to tak jak tu pan mecenas powiedział, wiecie Państwo, co się stanie. Zostaje stanowisko to, które, yy, które tutaj jest yy, opracowane. Wysoka Rado, w tym układzie yy, przenosimy ten punkt na następne, na następne obrady celem, prawda, uzupełnienia. Zgodnie ze statutem Rada ma takie prawo, jak to potwierdził pan mecenas. Skończył się punkt czwarty, Wysoka Rado. W tym układzie przechodzimy do punktu piątego, interpelacje i zapytania. Bardzo proszę.
To już dzisiaj wystarczy.
Pan Krzysztof. Jeszcze sekundę, panie Krzysztofie, jeszcze sekundę. Prośba do Państwa i do Małgosi, która kieruje tam biurem Rady, aby, umówmy się, w ciągu trzech tygodni sprawa ta została załatwiona, dobrze, żeby nie przeciągać w nieskończoność, prawda? Ja postaram się, żeby wcześniej jeszcze tygodnie sesji nie zwoływać, prawda, żeby ta sprawa była do tego czasu zamknięta. Rozumiemy się, jasna sprawa, czytelna, prawda? Żeby w nieskończoność nie przeciągać tego, tego tematu. Dziękuję bardzo. W tym układzie bardzo proszę, radny Krzysztof Gracz, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, chciałbym zadać pytanie w związku z tym, co się wydarzyło, do tej większości, która podjęła decyzję o odrzuceniu tak naprawdę tej uchwały. Czy to odrzucenie uchwały nie jest zachętą do propagatorów ideologii gender, aby szkoły powiat, aby wkraczać w szkoły powiatowe powiatu milickiego? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O głos prosi radny Jerzy Szkatuła, bardzo proszę.
Ja chciałbym zauważyć tutaj i podkreślić, ta uchwała nie została odrzucona. Ona została skierowana do poprawki.
Dokładnie. To samo powiedzieć.
To jest, trzeba wyraźnie powiedzieć, uchwała nie została odrzucona, ona została skierowana do poprawki.
Pewnych poprawek.
Tyle.
Tak należy rozumieć. Dziękuję bardzo. Radny Piotr Zajicek, bardzo proszę.
Znaczy, mnie się trudno wypowiadać w, w, za innych. Ja mogę powiedzieć w swoim imieniu. Nie, ja nie uważam, żeby to była zachęta jakakolwiek do wchodzenia w tą ideologię.
Proszę Państwa, przypominam, że my już jesteśmy w piątym punkcie.
Punkt czwarty został wyczerpany. Interpelacje i zapytania. Bardzo proszę.
Ale były, no to.
Radna Dorota Polmer, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja mam pytanie do tych Państwa, którzy przyjęli pozytywnie projekt tej uchwały na komisji, a dzisiaj jak gdyby no, zmienili zdanie. Oczywiście zdanie można zawsze zmienić, ale chciałam zapytać tych Państwa, którzy wcześniej, dwa dni temu byli przekonani o tym, że ta uchwała właśnie w takim kształcie, bo uzasadnienie każdy czytał, może wejść, a dzisiaj zmienili zdanie. Czy ta pięciominutowa przerwa, którą Pan Przewodniczący zarządził tuż przed tym głosowaniem, miała wpływ na to, czy to po prostu decyzja tych Państwa radnych?
Dziękuję bardzo. Radny Marek Bartocz.
Już Pani Doroto odpowiadam. Myślę, że to jest pytanie do mnie, bo na komisji zagłosowałem za tą uchwałą. Niezależnie jak zespół będzie pracować, ja po prostu będę za tą uchwałą. A to, że tak się stało, to powiem szczerze, nie bardzo rozumiem już dzisiejsze prawo. Bo jeżeli pani Krystyna Patalas chciała wnieść wnioski, to nie bardzo mogliśmy ten, bo niby oficjalnie tego wniosku nie było, dlatego musieliśmy głosować. Ja i pani wie jeszcze, kto głosował za. Proszę, proszę mnie wziąć za słowo, że ja zdania nie zmienię i na pewno będę głosował za, za przyjęciem tej uchwały w tym, w tym, chyba że będzie wykrzywione, to w tym momencie zgłoszę po prostu taki sam wniosek, jak żeście Państwo zgłosili we, we troje.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę. Grażyna Zaleska-Nowak.
To jest również pytanie do mnie i ja, jeśli chodzi o zdanie, też nie zmieniłam, bo gdybym zdanie zmieniła, to poparłabym kolegów. Natomiast chcę dać kolegom radnym szansę na rozszerzenie, pogłębienie. Rozmawialiśmy o gender środa i piątek. Raptem może dowiemy się czegoś więcej, bo ja jestem przeciwna tej ideologii, jeżeli będzie trzeba i będę na następnej radzie też przeciwna. Natomiast koledzy widać, że chcą dyskutować, chcą poszerzyć wiedzę, mają do tego prawo. I w związku z tym każdy ma prawo to stanowisko na następnej komisji i radzie przedstawić, poszerzyć. Nie myślałam, kiedy przygotowała, przygotow- kiedy pani obiecała na jednej z komisji w czerwcu, że nie zostawię tego tematu, że ściągnę specjalistów, bo ja się na tym nie znam, że ściągnę specjalistów, którzy nam temat wyłożą. Słowa dotrzymałam. Cieszę się, że większość radnych na początku podchodziła do tematu w sposób z uśmiechem na ustach, na zasadzie ha, ha, ha. Okazało się, że jednak jest to temat, który w nas wszystkich wzbudził duże emocje. W związku z powyższym uważam, że trzeba dać ludziom szansę. Niech każdy sobie jeszcze dodatkowo poczyta, przedyskutuje i, i przedstawi jeszcze swoje stanowisko. Ja na pewno, tak jak i pan Marek, na pewno zdania nie zmienię.
Dziękuję bardzo. Głos prosił radny Jerzy Szkatuła. Bardzo proszę.
Ja chciałem na to stwierdzenie, że jesteśmy przeciwko, znaczy, że ja jestem przeciwko, po prostu zaprotestować. Ja po prostu mam wątpliwości swoje własne, a mogę je mieć, bo jest wolność obywatelska i własny rozum człowiekiem rządzi. I chcę po prostu popracować nad tym, że to, żeby to było tak napisane, że nikogo nie rani, a jednocześnie jest jasne i precyzyjne. I to wcale nie dowodzi tego, że państwa y, propozycja uchwały jest zła. Ona nie jest zła. Ja nie jestem przeciwko tej uchwale. Tylko ja proszę o to, żeby ją inaczej sformułować. Bo dopiero wystąpienie pana doktora psychologa, jak również dzisiaj pani, wzbudziło u mnie pewne wątpliwości. A każdy rozumny człowiek ma prawo mieć wątpliwości i zdanie własne i nie może być za to potępiany. Bo tu już nie mówiłem wtedy o demokracji, tylko o czymś innym. Nie będę tego po imieniu nazywał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, głos zabierze radny Marek Warkocz. Dziękuję. Jesteśmy w punkcie interpelacje, zapytania. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie, dziękuję. Nie widzę. Przechodzimy do szóstego punktu. Wnioski i oświadczenia.
A,
Nie widzę. Dziękuję. Szanowni Państwo,
to
jak Państwo widzicie, wiele emocji wzbudziła
tak. No.
ostatnia uchwała. Ja uważam, to jest moje zdanie, że jak opadnie kurz, opadną emocje, spokojnie spójrzmy na to. Nikt nas nie mamy jakiegoś określonego terminu, nikt nas nie goni. W tej kadencji praktycznie półtora miesiąca zostało. Kwestia trzech tygodni, jednego miesiąca. Jeżeli coś, proszę Państwa, chcemy zrobić jako Rada Powiatu, to zróbmy to dobrze, nie patrzmy na termin, bo tutaj my nie ustalamy jakichś rekordów prędkości, prawda? Chcę podzielić się swoją refleksją taką, jak tutaj już padło. Jak Państwo żeście zauważyli, na komisji nikt z Wysokiej Rady nie był temu przeciwny. Aczkolwiek były różne zdania. Spróbujmy sobie dać czas, doprecyzujmy i na najbliższej sesji podejmiemy uchwałę. Dziękuję Państwu za obecność. Zamykam obrady czterdziestej sesji Rady Powiatu Milickiego.